A gdzie mama?
Nie ma.
Mama!
Pierdzisz. Trzeba pierdzieć.
Ale właśnie, bo nie robisz. Tylko co
Jak, co ci się nie podoba w moim namiocie? Że jest ciemny?
Nie umiem. Nie umiem, no. Na rogu grać.
No śmieję. Tak zażartowałem. Dobra, takie żarty mogą być. Akceptuję.
Ale on wtedy
Ja już nie mam sił.
Bardzo mocno to musisz robić, czy jak wyjdzie tak?
Ty, no powiedz dla ludzi, żeby wysiedli, no co ty?
Dobra, wysiadamy.
Uwaga! Raz!
Ja, no
Śmiało!
Nie, nie wypchnie.
Ale cieniasy! Nie szarpcie!
O tak, dzięki, dzięki.
Dawaj.
Pójdzie.
Za dużo.
E, jest taka akcja, wszystkie grubasy wysiadają.
Nie! Nie!
Cicho, ej, nie pchaj, nie pchaj. Trzy osoby na, z dziobu, wy, wy troje.
Odejdź tutaj wejdą właśnie.
Stańcie na chwilę na tych pieńkach.
A to ja już nie wsiadam wtedy.
Dobra, trzymaj.
Dopiero, dopiero wtedy wsiądziecie.
Tak będzie lepiej, bo...
Bo nie, nie wyjdziemy, zaryli się.
Ty też wysiadasz.
Teraz spróbujcie.
No, spróbujemy, no.
Pamiętaj, żeby na, na ostatnią chwilę wskakujemy.
No.
Dobra, i jeszcze trochę, trochę.
Potrzymać ten?
Siadajcie. Dobra, wsiadaj.
Dawaj, Kubuś.
Wsiadaj, wsiadaj.
Jeszcze nie!
Kuba! Zjebałeś to! Dawaj, dawaj.
Kubuś na ostatnią chwilę!
Na końcu, na końcu!
Jezu, tata będzie, tata poje, popłynie, nie bój się.
Patrz jaki silnik! Na wodę.
Przestań! Przestań, bo cię wysadzę, okej?
Czekaj, tylko w którą stronę my?
Dobra. Dobra, spokojnie.
Ale nie po ludziach.
Przepraszamy.
Amatorzy!
Uważaj.
Teraz tak, e, oba wiosła wiosłujemy naprzód, tak? Czyli ciągniemy do siebie.
Żeby, żeby nogi.
Czekaj, do siebie?
Tak będzie wygodniej.
Bierzesz? Bierzesz zamach i ciągniesz do siebie.
Ciągniesz do siebie.
Starajcie się to robić razem.
Musicie synchronizację włączyć.
Trzeba było się podzielić na
Trzeba wam tego.
I raz.
Uwaga, uwaga, ej!
I raz.
Dobra, szybko, bo lew morski nas goni, więc jakby nie chcecie tego.
To dopiero wasz ruch.
Rzucajcie w nim chlebem, żeby jakby odwrócić uwagę. Patrz, patrz, patrz. A nie! Szybko!
Gdzie kijem do pana? Harpunami za chwilę zaczniemy.
Raz. Dawaj. Synchronicznie trzeba.
Teraz podstawowa, podstawowa zasada to jest prawa burta, to jest lewa burta. Jak mówię prawa burta wiosłuje, to wiosłujesz. Jak, jak mówię lewa nie wiosłuje, to nie wiosłujesz. Wiadomo, nie?
No.
No to teraz obie.
Dawaj żagiel!
A będziesz pchał?
Jaro, nie gryź
Jeden co tylko ciągnie.
Daria, rób jej Jorgsen zdjęcie. Pokażę dla matki.
Koniecznie.
Jak się bawi Daria na wyjazdach z tatą.
Strach obleciał matkę.
Chyba ojca.
Ni chuja już więcej razem nie pojadę.